Witajcie widzowie, jestem Uniwers i dzisiaj znowu gramy w Zgadnij Kto To na mojej mapie wraz z tajemniczym gościem, który już się kiedyś pojawił, Dominika. Dominika znaczy.
Dzień dobry.
I dzisiaj będziemy wybierać kolejne nowe głowy, a czy może już nie takie nowe, ale takie mało używane.
No i znowu mieszane, więc to pytanie, czy mieszane, czy polskich youtuberów?
Myślę, że polscy youtuberzy byliby ciekawsi.
No dobra, tylko od razu mówię, że nie ogarniam za bardzo polskich youtuberów.
Dobra, nie ma sprawy. Damy radę. A oczywiście widzowie, pamiętajcie, by zajrzeć do poprzedniego odcinka, yy, bo poprzedni odcinek był z Manganem, który właśnie niedawno rozpoczął swoją yy, tutaj akcję z YouTube'em, a czy na moim kanale oczywiście, bo u siebie jeszcze nie, jeszcze stwierdził, że jeszcze nie, to nie jest ten czas. Ale oczywiście pamiętajcie też o karze, więc za chwilę ją zobaczycie. No to co, Dominika? Jakiego gracza wybierasz? Mogę ci powiedzieć, który zaczyna, jak chcesz.
Nie, nie trzeba. Myślę, że niebieski zaczyna, ale ja tak na żółto jestem ubrana. Ej, odsuń się. Ja tak na żółto jestem ubrana, więc chyba żółty wybiorę.
Yy, to tak, Dominika, czy twoja postać...
A nie, poczekaj, bo ja jeszcze, jeszcze nie wybraliśmy.
Co? Ej, rzeczywiście.
Coś mi chyba nie chce wybrać, tobie też nie. Ej, Jezu, ja muszę streama wyłączyć, bo ja widzę, jak ty grasz.
Oczywiście. <laughs> No tak.
Klikam na
Ehm, tak, tak, to wyrzucamy. Włączamy to i włączamy to. To jeszcze raz przystąpmy do tutaj wybrania drużyn. E, ja wybieram gracza drugiego. <laughs>
Okej, dobra.
No i dobra, teraz możemy wybrać tą postać.
O, teraz działa.
O, no i wszystko działa. Czy twoja postać może ma uśmiech?
O, nie, nie ma.
Okej, czyli że usuwam tutaj wszystkie postacie z uśmiechem. No dobra, to mogę tobie oddać turę. Proszę bardzo.
Okej, no ja mam dosyć słabą postać, więc pójdę taką klasyką.
Mhm.
Czy twoja postać jest zwierzęciem?
Y, nie jest zwierzęciem.
Okej, tutaj będzie Mandzio. Polski pingwin.
Polski pingwin. O tak, Stewart. A ogólnie widzowie też zmieniłem trochę tej główki, dodałem pana Śmietankę, Deltiego dodałem. Dodałem jeszcze kogoś, ale nie pamiętam kogo. To chyba tylko te dwie główki dodałem, ponieważ zamiast mnie i Mangana. Tak, dobra. A teraz moja kolej, więc czy twoja postać, Dominika, nie wiem, czy ma na przykład okulary? Łącznie...
Mm, nie.
No, dobra, nie ma, tak?
Mhm.
Okej, to chyba wszyscy.
To moje pytanie, czy twoja postać ma oczy na dwie kratki jakby wysokości, nie?
Może czy ma oczy dookoła głowy?
Tutaj ciężko by było stwierdzić. W sumie jakbyś powiedział nie, to by mi nic nie dało, więc...
<laughs> Yy, nie, nie ma nad, nadwyka. E, to tak, czy twoja postać... Twoja postać ma nakrycie głowy? Typu czapka.
Nie ma.
Okej. Okej. Czyli, że odznaczamy wszystkie osoby, które mają nakrycie typu kaptur, czapka. Ale opaski się nie liczą, bo to chyba nie zakrywa głowy.
No raczej nie. To moje pytanie, czy twoja postać ma ludzką skórę? Nie wiem, nie, nie wiem jak to powiedzieć, ale taką, no, ludzką skórę widoczną.
E, czy ma ludzką... No, to, to Milka, słuchaj, yy, wydaje mi się, że ma. Ma, ma na pewno ludzką skórę.
Okej, okej, dobra. Okej. Ile postaci ci zostało jeszcze?
A nie mogę ci powiedzieć tego. Mogę ci powiedzieć, że na pewno yy, już połowę postaci odhaczyłem. No jakbym ci powiedział, to już miałoby być trochę ułatwione.
No dobra.
W sumie...
No nie wiem, w sumie by to mi ułatwiło, no ale
Hmm, hmm. Twoja postać... Twoja postać, Dominika, w sumie też to jest takie tradycyjne. Ma zarościk.
nie ma.
Okej. Czemu cały czas odpowiadasz nie? Czemu?
No bo takie pytanie zadajesz.
Ej, a jak na przykład mamy psa, to on ma zarost?
Jeszcze nie widziałam psa z brodą. Może kiedyś mi się uda.
Ale ten ewidentnie ma wystające poliki takie.
Ale takie pućki.
Ale chyba nie.
Czy twoja postać ma jakieś akcesoria na twarzy?
Tak.
Okej. Teraz pytanie.
A właśnie... No, no.
Obok śmietanki, co ma takie tęczowe coś przy ustach, to to nie są akcesoria, nie?
To jest... Na przykład masz na Jankata, co nie, tą sratęcz... Yy, no tak, no sratęczą, co nie? A on tutaj żyga tęczą.
Okej. Było, że nie ma akcesorii na twarzy, tak?
Ma!
Że ma.
Ma. E, ej, właśnie, bo ogólnie jeszcze nie ogarnęliśmy tego yy, konkret, konkretów, czyli że jeżeli chodzi o karę, ile gramy rund? Jedną czy dwie?
No zobaczymy, kto wygra. Jeżeli ja, to nie musimy już grać dalej.
Aha!
Aha.
Dobra, to tak, słuchaj, czy twoja postać jest albo ma <laughs> yy, ma oczy je, yy, dwa na jeden, czyli że dwie kratki szerokości i jedną kratkę wysokości.
Tak.
I ten ma w ogóle poziome oczy. Oj, oj. A ten ma... O, da, to jest ułatwione, dobra. Oddaję.
Okej. To moje pytanie, czy, czy twoja postać ma widoczne oboje oczu?
Mhm.
Że dwa oczy ma widoczne?
Mm, nie.
Okej.
O nie. Ale w sumie tak, tak od dołu patrząc, to... To ma.
Nie, jeszcze bardziej zekspozowałeś, kto to.
No, God! Chyba zgaduję. Chyba będę zgadywał.
No dobra. Próbuj.
No tak, tego na pewno by nie dała. Tego by dała chyba też nie, bo było w poprzednim odcinku, albo po prostu jak z nią grałem, to ona go użyła. Niemożliwe, żeby go teraz wzięła. Więc wydaje mi się, będzie ten.
No cóż. Jakby ci to powiedzieć?
No.
Pamiętasz, jak mówiłam, że bardzo nie lubię bawić się redstone'em?
No.
No
Aaaa!
dobra, weź.
O tak, o tak. Widzowie, ta, ten, ten nowy sezon, słuchajcie, ten nowy sezon jest coraz lepszy, już drugi raz wygrywam, to jest w ogóle niemożliwe. Nigdy się tego nie spodziewał. I oczywiście Dominika ma karę wybudować super kasyno. I ma być ładnie wy-, tutaj wygospodarowane, tak, ma być ładnie wszystko zrobione.
Ej, ej, to miała być chwila. To miała być jedna gra kasyno.
A, to słuchaj, to może być, ale tak ma, i tak ma być ładnie wystrojone, okej? Ma, ma być ładne wejście.
Dobra.
Yy, wszystko ładne. I w następnym odcinku pokażemy twoje cudeńko.
Dobra.
I oczywiście pożegnam tutaj teraz naszego tutaj przegranego Dominikę. Dziękujemy bardzo, że wystąpiłaś drugi raz w naszej serii.
To mamy jeden do jednego, czyli jeszcze jedna gra jest potrzebna na rewanż. Ale to może kiedyś.
Kiedyś, kiedyś, w dalekiej przyszłości, może na jakimś sezonie survivalu coś takiego zrobimy, ale po prostu jakąś inną giereczkę. Więc tak widzowie, my się z wami żegnamy. Dziękuję, że byliście i dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę oraz suba pod filmem. Tak jest? Tak jest. Więc słuchajcie, my lecimy i do zobaczenia! Pa pa! Pa pa!
Pa.